Witam Was serdecznie, z tej strony Bunny, zapraszam do obejrzenia pierwszego odcinka z serii Epickie Bitwy. Generalnie ma być to seria o super wynikami robionymi na konkretnych czołgach. Nie przez przypadek wybrałem I S A siedem jako pierwszego. Bardzo mi się podoba ten czołg, bardzo go lubię. No trochę legenda, tak? Można by troszkę nawinąć o historii, prototyp. Zostały wybudowane dwa prototypy, no i to skończyło się dość pechowo, ponieważ yy, podczas testu zbudowano dwa prototypy, jak już powiedziałem, podczas testu przy strzale do jednego odpadło kółko, a drugi się spalił, także uznano, że gra nie jest warta świeczki. Dodatkowo, gdyby ten czołg World of Tanks był, zostałby zrobiony tak, jak miało być to na papierze w Rosji, byłby praktycznie niezniszczalny, nieprzebijalny z przodu, taka troszkę mocniejsza V K B. Jedźmy dalej. Tutaj kolega standardowo jedzie po linii jeden, to jest generalnie miejsce dla ciężkich czołgów. Tutaj najlepiej się czują, tutaj najwięcej można zdziałać z tak niecelnym działem jak w I S siedem. Mamy pierwszego przeciwnika. Po drugiej stronie jest dużo trudniej, aleja, aleja nubów, jak nazywają linię osiem. Bez celnego działa trudno jest coś tam zrobić. Jeden T D K, na przykład T dziewięćdziesiąt pięć, jeśli nie ma artylerii, jest w stanie zablokować cały przejazd. Tutaj kolega dość odważnie wyjeżdża, ale chyba widząc, że niedaleko jest Foch, Foch sto pięćdziesiąt pięć, cofa się, to jest bardzo dobra decyzja. Ja też bym tak zrobił, bo push jest pierwszy strzał, push tamtą stroną zazwyczaj oznacza mm, to, że możemy zostać sflankowani z drugiej strony, no i nasza przygoda na mapie się kończy. Mapa to oczywiście klasztor. Mamy po cztery dziesiąte tiery w każdej drużynie. Tutaj w zasadzie teraz e, jeszcze powiem, kto e, jest autorem tej powtórki. XKorasX z klanu A E. Generalnie ignorują go w tym momencie. E, tu sobie oddaję jeden, drugi, trzeci celny strzał, a e, nie otrzymuje sam obrażeń. Chyba są wszyscy skupieni na klasztorze, co jest oczywiście błędem, ponieważ I S siedem tutaj może dużo zrobić. Wynik już nieciekawy, jeden cztery. I znów udało się złapać chyba T czterdzieści cztery, jak próbował wyjechać. Już na ten moment mamy dwa trzysta trzydzieści dziewięć obrażeń. Dlaczego wybrałem tą powtórkę? Bo według mnie wynik, jeśli chodzi o damage, jest po prostu epicki. dwa osiemset pięćdziesiąt pięć, W N osiem dwa sto siedemdziesiąt pięć w przybliżeniu, także już jest całkiem nieźle. Tutaj mamy ten luksus, że nie musimy jakoś wielce celować w Tygrysa dwójkę, możemy strzelić gdzie bądź. Jest drugi frag i to oczywiście wejdzie. Kolega dalej stara się puszować, wynik dwa sześć, co oznacza raczej przegraną.
pięćset trzydzieści kolejne, kolejny damage, trzy osiemset damage'u zadanego. Kolega w czołgu obok też puszuje, chce coś zrobić. Gra całkiem rozsądnie, chowa się za dziesiątką, jak ma okazję wyjechać, to wyjeżdża. Tutaj raz udało się za trzysta osiemnaście Tygrysowi w dwójce przebić I S A siedem. No to chyba normalne. trzy siedem, cztery tysiące damage'u, wyjeżdża Batchat dwadzieścia pięć. Chyba nie przeładowane, mam takie wrażenie. Co oczywiście dobrze wróży yy, Korasowi. Jest od S T A jeden kolejne, kolejne yy, uszkodzenia. Jest i Arta oczywiście, to jest jeden z ulubionych celi artylerii. I pięknie weszło za kolejne pięćset. Arta na szczęście bez uszkodzeń z H E K. Jedźmy dalej. S T A na trzydziestu trzech procentach. Wynik, no, udaje się troszkę odrobić, jest pięć do siedmiu. Tu wyjeżdża nam znów Barczat za pięćset trzydzieści pięć. Bardzo dobre losowanie. Tutaj po patchu zdaje się dziewięć osiem dostał dość konkretnego buffa I S siedem, jeśli chodzi o pancerz i średnie uszkodzenia. Wcześniej rzadko losowało mu powyżej pięciuset, teraz to jest mniej więcej normą. Mamy czwarty frag i jedziemy dalej. Tutaj bardzo rozsądnie powrót, powrót na bazę przy wyniku sześć dziewięć jest dużo lepszym rozwiązaniem niż puszowanie bazy przeciwnika. osiem do dziesięciu, decap, także w miarę, w miarę Koras może być o to, y, spokojny. Tutaj oczywiście próba przestrzału na klasztor, czterysta osiemdziesiąt osiem wchodzi w zdaje się we pięćdziesiąt, co jest dobrym wynikiem, w zasadzie pestka opchnięta przeciwnikowi, y, za darmo. Arta jest już w tym miejscu, co świadczy o kiepskiej sytuacji na kapie. Dobrze, że zachowała się na tyle przytomnie, że odjechała stamtąd, a nie czekała do ostatniej chwili. Tutaj widzimy I S A siedem na siedemdziesiąt sześć procent, T czterdzieści cztery, które tylko od tyłu będzie dla nas jakimkolwiek przeciwnikiem. Kto tu jeszcze, jeszcze został? I S siedem, I S osiem, E pięćdziesiąt, jedna artyleria M pięćdziesiąt trzy, L A W, S T A jeden i T pięćdziesiąt cztery. Także może być, może być różnie. Tutaj kolega został już tylko i wyłącznie z artylerią. Wystarczy, że dwa trzy czołgi zaatakują jednocześnie i w zasadzie jest po grze. sześć tysięcy czterysta sześćdziesiąt trzy obrażeń, także można odważnie powiedzieć, że kolega sam rozgrywa tą bitwę bez, bez pomocy kolegów z drużyny. Jeśli chodzi o pestki, zostało sześć zwykłych, sześć goldowych i cztery haeki. Mamy jeszcze do wykorzystania gaśnicę i zestaw naprawczy, oby się nie przydały. No i kolega namierza I S A siedem i I S A osiem, zjeżdża ich stronę. No w tym momencie to już takie osiem trzynaście, marna szansa na jakąkolwiek wygraną, no ale zobaczmy. I S siedem. Uda się opchnąć pestkę za darmo, Detrak. Co prawda niskie losowanie, ale wyszło w miarę ok. Tutaj bardzo dobre, bardzo dobre zachowanie, kolega schował kadłub, I S siedem, który próbował go zaatakować, musiał pokazać swoją dolną płytę. No i dostał kolejne obrażenia. siedem czterysta w tym momencie, I S osiem nie przebija się, co jest bardzo dobrą wiadomością, miał tylko piętnaście procent, właśnie zakończył swoją grę. dziewięć do czternastu, kolega został sam na dwóch, czterech, pięciu, na sześciu graczy, w tym jedną artylerię. Tutaj już artyleria komentuje nice job I S siedem, ale przy takiej ilości wrogów chyba większym problemem będzie brak pestek. E pięćdziesiąt nie przebija się. Świetne zagranie, to już szósty frag, czyli mamy specjalistę. S T A jeden atakuje. No medy jak to medy, za wszelką cenę próbują dostać się z boku od tyłu. I S siedem jest dość magiczny, jeśli chodzi o pancerz. Z boku niewyjaśnione pestki potrafi połknąć za zero, co jest oczywiście bardzo dobre. T czterdzieści cztery bije z H E ków za śmieszne wartości, teraz bez uszkodzeń, wcześniej trzydzieści osiem. No i w końcu obrywa Koras od I S A siedem. Czy to będzie problemem? No okaże się. Jest siedem fragów, także bitwa genialna tak naprawdę. No i właśnie mamy ósmego fraga, dziewięć tysięcy obrażeń, czternaście tysięcy W N osiem. Właśnie takie rzeczy są do zrobienia po tym buffie, jeśli chodzi o pancerz. Dużo więcej odbija, naprawdę dużo, zauważalnie dużo. No i pestka w plecy. Chyba T czterdzieści cztery zrobił najgorsze, co, co mógł zrobić. Um, no i z tym działem. Ja osobiście używam tylko, zobaczcie, zostały tylko trzy pestki zwykłe, cztery haeki i trzech przeciwników do załatwienia. Nie wiem, ile lew ma H P. T cztery cztery jest tam na ogryzku, nie powinno być problemu. No i artyleria e, chyba nie była jeszcze wyświecona, także ciężko stwierdzić. Na ten moment ma trzy fragi, także stanowi jakieś zagrożenie. Kolega wraca w stronę kapa, a my czekamy na rozwój sytuacji.
Generalnie I S siedem, jak pewnie wiecie, bardzo często wykorzystywany na C W ze względu na mobilność. No i mamy T czterdzieści cztery z auto aima, nieźle. Dziewiąty frag, dziewięć tysięcy osiemset trzydzieści jeden obrażeń. U, lew strzela z H E K. To chyba jedyna opcja, żeby się przebił, bo wątpię, żeby brakowało mu pestek. Uuu, i nie weszło. Szkoda tej pestki, bo może być kluczowa. Została ostatnia, ładuje się w zasadzie ostatnia pestka zwykła. Później będziemy mieć już mieć tylko cztery H E ki. sto czterdzieści pięć, no śmieszne obrażenia. czterysta dziewięćdziesiąt siedem weszło, e, w lawa. Tutaj gość z przeciwnej drużyny za pięćdziesiąt pięć zabij wszystkich bobów. E, Koras informuje mm, swoją drużynę, że ma tylko cztery H E ki.
Five minute warning.
To oczywiście problem, no najlepiej by było teraz objechać z boku tego, em, lewa, ale wątpię, żeby się udało. On z H E ków bez uszkodzeń. Zresztą czterysta trzydzieści pięć to już chyba byłoby lepiej, jak miał sześćdziesiąt procent H P wyjechać i spróbować w bok uderzyć Isa. Znów za sto jedenaście. No z H E kami to loteria, może mógłby wypró-, spróbować strzelić w dolną płytę i to by coś pomogło. H E k nie wszedł. No i zobaczmy, co teraz. Może w dolną płytę, no po prostu pech. Zastanawiam się, co robi artyleria przeciwnika. Spodziewam się jej na plecach. A tu jej cały czas nie ma. No i pięknie. Zostaje jedna artyleria, jest dziesięć fragów, czyli Radley Walters, brak amunicji. Uuu. No i kończy się w zasadzie w najgorszy z możliwych sposobów dla